Hej. <clears throat> Hej, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii <clears throat> z serii Bandicam. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać, <clears throat> co zrobić, żeby był, było słychać nasz głos w Bandicam. <clears throat> Cóż. Więc tak. Musimy robić, musimy zrobić tutaj tak. Wchodzimy w wideo i w, i w prostokąt, w prostokąt na, <clears throat> w prostokąt na ekranie. Wchodzimy w wideo, wchodzimy w ustawienia. I tu musi być zaznaczone, tu musi być mikrofon, urządzenie zgodne ze standardem High. Drugie urządzenie, wyłącz zalec-, zalecane. Kamerka też musi być zaznaczona. Yy, tu musi być urządzenie wideo, <clears throat> urządzenie wideo U S B. Rozmiar dwadzieścia. Położenie tutaj takie. Logo też musi być tutaj tak zaznaczone. Tu musi być, yy, no tu nie musi być. Tu musi być właśnie takie coś. Yy, opcje, priorytet nagrywania. No cóż, najważniejsze jest yy, kamerka. Wchodzimy w to, yy, dźwięk to znaczy. Wyłącz zalecane, mikrofon urządzenie zgodne ze standardem High. I to musi być zaznaczone, a tu nie. Wtedy klikamy OK i już mamy zrobione. Ja już mam dźwięk, więc nie muszę tego robić. Yy, I tak. <clears throat> Yy, I tu musi być pierwsze zaznaczone, trzecie, czwarte i piąte. A tego to omijamy. No jeśli chcecie, to może, możecie też tak. Mam nadzieję, że już nie macie problemu z tym, z tym i, i mam nadzieję, że już nie będziecie mieć z tym problemu. I mam nadzieję, że Wam pomogłam. To do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!